Tak więc witam Was w krótkim poradniku, jak zrobić animację poklatkową. Jeśli kliknąłeś w ten film, pewnie zastanawiasz się, jak zrobić taką animację, a do takiej animacji potrzebujemy oczywiście zdjęcia, które wcześniej przygotowaliśmy. Oczywiście nie są to moje zdjęcia, są to pożyczone. I tak, zaznaczamy te wszystkie zdjęcia bądź pojedynczo, nie ma to znaczenia i potrzebujemy program do połączenia tych wszystkich zdjęć, żeby była z tego animacja. Ja korzystam z Vegasa Pro 16. Jeśli macie co innego, to też nie ma znaczenia, wystarczy, żeby był program do stworzenia tej animacji, tak więc dobra, teraz przerzucam te zdjęcia. Ok, wszystkie są i tak, dajemy na początek tych wszystkich tutaj zdjęć i strzałeczką ustawiamy sobie na 1/100 sekundy i wszystkie zdjęcia do takiego poziomu ustawiamy. Ja tu wszystkie te zdjęcia ustawię i zaraz się usłyszymy. Ok, tak więc ja już skończyłem tutaj te zdjęcia wszystkie skracać. I teraz jak wyrenderować to, żeby było jedno nagranie. I oczywiście to nagranie nie wyszło wcale długie, ponieważ jak widać to ma tylko taką długość. I żeby zrobić dłuższą animację, która ma na przykład minutę, no to jak widzicie trzeba zrobić naprawdę ogrom zdjęć, bo tutaj dopiero jest minuta, a to jest to, co wyszło mi. Więc teraz jak wyrenderować w Vegasie? Klikamy tutaj taką ikonkę ze strzałką niebieską. Nazywamy to obojętnie, jak na przykład animacja poklatkowa. I jaki format bym chciał wziąć? Do animacji poklatkowych raczej nie potrzeba zbyt dobrej jakości i płynności, więc ja wybiorę 720p w 24 klatkach i klikam render. No, tak więc to na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że przydał Wam się ten poradnik. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę, a ja życzę miłego dnia.